Żądanie zapłaty kwoty 50 tysięcy należy ocenić jako nieuzasadnione
Możesz mówić, co chcesz.
i całkowicie pozbawione podstawy prawnej.
Wśród nich ona, wyjątkowa, czarna owca w stadzie.
Wzywamy radnego Konrada Rączkę do zaprzestania tego typu niewłaściwej działalności.
Musi stosować te same reguły zachowania relacji towarzyskich jak inne owce.
Uderzającej w dobre imię wspólnoty samorządowej gminy oraz wystosowania publicznych przeprosin.
W Dubaju w hotelu, na swoim weselu. Będę pijana.
Właśnie odbył się sąd kapturowy nad jednym z 21 radnych. Wyjaśnię, o co chodzi. Otóż 1 września było rozpoczęcie roku szkolnego.
Będę pijana. Potem jest tam, że będzie show. W dalszej kolejności tej piosenki jest przekleństwo.
W głowie mi się zakręciło, hej, zabawa trwa. Od Warszawy po Abu Dhabi.
Polska bawi. W obecności pana prezydenta, wiceprezydenta, dyrektorów. Taka piosenka na oficjalnym rozpoczęciu roku szkolnego w Starachowicach.
Możesz mówić, co chcesz, zobaczysz, będzie jazz.
Czy o taką edukację chodzi? Jako rodzic, jako członek Komisji Edukacji ja się nie godzę.
Apelujemy do niej o złożenie mandatu radnego miejskiego, a także zwracamy się do radnych Rady Miasta o rozważenie pociągnięcia radnego do odpowiedzialności.
Dzieci pod opieką swoich nauczycieli zaprezentowały piosenkę, w której padają takie słowa, że na weselu w Bombaju czy w Dubaju. To zostało nagrane przez radnego tamtejszej społeczności, Konrada Rączkę, a dzisiaj w Starachowicach na sesji Rady Miasta.
Ja myślałem, że właśnie tutaj wystosuję jakąś petycję, jakąś rezolucję potępiającą, jakieś podanie, napiszemy o eksmisję.
Polskie społeczeństwo 1 września i w każdym kolejnym dniu dokonało linczu na społeczności Starachowickiej Szkoły Podstawowej nr 10 z oddziałami integracyjnymi. To, co zrobiono szkole, nie powinno mieć miejsca.
Zaraz, moment, ale zanim powiem wszystko, dzieci opuszczą to pomieszczenie.
Szkoda mi dyrektora, nauczycieli, rodziców, ale najbardziej szkoda mi dzieci.
Chciałem z panią porozmawiać w pani dobrze zrozumianym interesie. Mniejsza o starców, tu mieszkają także i dzieci, ale ja mógłbym Pomóc uniknąć, mógłbym ukryć prawdę.
Obserwowałam na Facebooku działania waszego kolegi, radnego pana Konrada Rączki i stwierdzam, że filmiki to jego specjalność. Swoim wyczynem przekroczył wszelkie granice przyzwoitości.
Że mamy w naszym bloku normalno... Ja nie będę się denerwował i nie będę używał słów.
Odnosząc się do całej sytuacji, pragnę podkreślić, że wybór tego fragmentu piosenki przez nauczycielki był niefortunny.
Pod opieką swoich nauczycieli, młodej nauczycielki i starszej nauczycielki, przy akceptacji dyrektora szkoły, bądź nie, bo prawdopodobnie nawet ta dyrektorka tej szkoły nie zaakceptowała tego scenariusza,
Tak, ten zwykły, niezamierzony ludzki błąd nauczył wszystkich, żeby się głęboko zastanowić, zanim wykorzysta się jakąkolwiek piosenkę.
zaprezentowały piosenkę, w której padają takie słowa, że na weselu w Bombaju czy w Dubaju, nie pamiętam dokładnie tych słów, będę pijana, będę pijana. Zaczęło się dobijanie po prostu tych uczniów, niewinnych tych uczniów, bo ci uczniowie niczemu nie byli winni. No po prostu ktoś im nie wskazał wartości, ktoś im nie powiedział, że słuchajcie, to jest uroczystość nie typu dzień szkoły, wesoły dzień wiosny i nikt im po prostu tego nie powiedział.
Nastąpiło kolejne działanie radnego. Zlikwidował ten filmik nieszczęsny, bo niby poprosili go o to rodzice. Radny wystraszył się, gdy zobaczył skalę hejtu. Pamiętam na studniówkach śpiewano Pszczółkę Maję w mocno zmienionej i wulgarnej wersji i wszyscy żyją. Pewnie dlatego, że nie mieliśmy wcześniej takiego radnego. Starachowice to małe miasto. Dziś ten człowiek, będąc radnym, ma okazję uderzać w nikogo innego jak w nauczycieli. Komentarze wskazują na to, że nie tak dawno, jak w ubiegłym roku na Lubiance wydarzyło się coś wysoce niestosownego z radnym w roli głównej.
Skąd? Przecież to
No, chyba pan przesadził.
Pan Furman przebywał niedawno w restauracji kategorii S Kongresowa i widział osobiście, jak pani Ewa rozbierała się publicznie do naga.
Dlatego najpierw samemu trzeba świecić przykładem,
I co się dzisiaj dzieje? Jest dzisiaj sesja Rady Miasta. Dzisiaj rozumiem, bo tam jakieś transmisje na żywo, zaczęło mi się to wyświetlać. Jedno, drugie, oświadczenie pani przewodniczącej Związku Nauczycielstwa Polskiego, tej samej zresztą, która przy poprzedniej dyskusji po 1 września tak mi dojechała, że dziękuję, że żeśmy się zrozumieli. Ja po prostu uważałem, że pani jako przewodnicząca tego Związku Nauczycielstwa, no to zrobi jakąś odprawę, słuchajcie, szanowni, no trochę tu się narobiło, no nie powinno takich piosenek być w repertuarze, no na 1 września, na rozpoczęcie roku szkolnego, jeszcze rocznica rozpoczęcia II wojny światowej.
Tak, to był błąd. Ale czy adekwatny do publicznego linczu? Sensacja to specjalność naszego radnego, ale tu, na naszym podwórku, będziemy się bronić.
Śpiewają piosenki o wódzie, no, będę pijana, no ja jestem już od kilku lat abstynentem i totalnym przeciwnikiem picia alkoholu, ale nawet jak piłem, to raczej mnie nigdy tego typu piosenki nie bawiły, nawet whisky moja żono, dżemu też było dla mnie taka nie do końca dobra ta piosenka. Można było i to zaśpiewać na tej uroczystości, prawda? Klasyka. To musi być wszystko przemyślane, dobrane, to nie może się odbywać tak poza protokołem.
I jak teraz, drodzy Państwo, tym dzieciom wytłumaczyć, że nie zrobiły nic złego?
Pani Przewodnicząca, bardzo proszę zmierzać do końca wypowiedzi, bo mamy...
Dobrze.
Dzieci bez świadomości nawet tego, że uczestniczą w jakimś działaniu proalkoholowym, bo tylko po alkoholu oczywiście może być taka zabawa świetna, że na weselu można się świetnie bawić, ale pod warunkiem, że będę pijana.
Pan radny poszedł nieco dalej, bo to on zaśpiewał piosenkę z wulgaryzmem, którą zresztą bardzo dobrze zna i tego hejterzy się w dużej mierze trzymali. W tym miejscu bym bardzo prosiła, żeby nigdy więcej nie śpiewał, bo to nie jest casting.
W Dubaju, w hotelu, na swoim weselu będę pijana.
W filmiku skrytykował edukację zdrowotną wprowadzaną do szkół.
Czy o taką edukację chodzi? Jako rodzic, jako członek Komisji Edukacji ja się nie godzę.
Ośmieszył Starachowice na całą Polskę i ministra edukacji narodowej. Załatwił swoją prywatną sprawę i partyjną. Startował z TST, dziś przeszedł chyba na stronę PiS-u. Stoi w pierwszym rzędzie koło naszej lokalnej posłanki pani Agaty Wojtyszek i zwrócę tu uwagę, że przykrym jest fakt, że pani poseł wypowiada się do mediów o swojej szkole, w której była dyrektorem w sposób szczególny, bo dyscyplina partyjna, ale gdy stanęła...
Pani Przewodnicząca, bardzo, ale bardzo proszę odnosić się do tematu, bo to już nie jest na ten temat.
Jeszcze troszkę, niedużo już mam. Mówię o problemie szkoły, bo to jest związane. Podejmować działań sprzecznych z interesem publicznym i interesem gminy, a także wykorzystać mandatu do osiągania osobistych korzyści.
To chyba pan przesadził.
Czy pan wie, że to jest publiczne pomówienie?
Dlatego ja dziś tu z tego miejsca pragnę publicznie przeprosić dzieci, które zostały skrzywdzone. Przepraszam za dorosłych. Jest mi bardzo przykro, że to się wydarzyło, że dzieci stały się celem hejtu. Dziś ta szkoła za chwilę będzie następna.
Poseł Matecki jeszcze zrobił z tego niepotrzebnie dodatkową aferę.
Zamiast ze Starachowic. Słuchajcie.
Posłuchajcie tego.
Że zamiast hymnu. Nie, to nie było zamiast hymnu, bo nie oszukujmy tam już społeczeństwa. Zaśpiewano tam owszem hymn na początku, potem było takie rozrywkowe przedstawienie, no ale treści do tego przedstawienia dobrane były po prostu już nieodpowiedzialnie przez kogo? No przez opiekunów.
Panie Furman. Tak? Panie Furman, pan coś powie.
Głowa mnie boli.
My jako nauczyciele zmagamy się z hejtem i tak naprawdę wszystkich nas to bardzo dużo kosztuje.
Muszę się załapać na te występy.
To, co się zadziało, to nas wzmocniło. To jest taki wniosek i pozytyw, jaki my wynosimy jako nauczyciele i rodzice.
Zaraz chwileczkę, coś sobie przypomniałem. Ja nie będę się denerwował i nie będę używał słów, ale ta osoba sprzedaje swoje ciało każdemu, kto ma na to ochotę. I tą osobą jest niestety...
Padło tu dzisiaj naprawdę wiele nieprawdziwych informacji, wyczerpujące znamiona naruszenia moich dóbr osobistych, szkalowania mojej osoby, nieuprawnionego wywierania wpływu, rozkręcania fali nienawiści i hejtu wobec mnie.
Oto jest rachunek opiewający na sumę 6250 zł, które pan Furman osobiście wydał. Czy to nie jest wystarczający dowód?
Indywidualny atak skierowany w moją osobę, a mający na celu nieudolne przerzucanie odpowiedzialności. Relacja z tego przebiegu była udostępniana nie tylko przeze mnie, również przez prezydenta miasta. Nadto z najwyższym oburzeniem należy odnotować fakt, iż podczas uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego dzieci wykonywały utwór zawierający słowa będące głównym motywem „Będę pijana”. Jest rzeczą oczywistą, że tego rodzaju tekst nawiązujący do spożywania nadużywania alkoholu w żaden sposób nie przystoi do rangi wydarzenia.
Do domu. Już. Już.
No co no? Zadaje się pan z artystkami?
Moja siostrzenica też występuje w takim zespole pieśni i tańca.
Radny Konrad Rączka w kilka godzin po tym wydarzeniu opublikował w internecie film z fragmentem wskazanej piosenki.
To śmierdzi mi po prostu nagonką i sądem kapturowym.
No to jeszcze lepiej. Mam pytanie takie zasadnicze. Czy działanie Konrada Rączki nosiło znamiona przestępstwa lub wykroczenia?
To chyba sąd decyduje, prawda?
Ale świadomość prawna panów prawników jest większa niż moja.
Dobrze, ale to pytanie jest do czego? Z czym jest związane?
Pytanie jest związane z tym, żeby wziąć udział w głosowaniu. Proszę Państwa, tak jak mówiłem, robimy rzecz złą dla dziesiątki. Dalszy rozgłos i rozdrapywanie ran nie wpłynie na to.
Dopóty, dopóki nie zostaną podjęte odpowiednie decyzje przez odpowiedni organ, nie będziemy się też na ten temat już wypowiadać.
Nie jest naszą rolą tutaj ocenianie, czy zachowanie pana radnego nosiło znamiona jakiegokolwiek czynu zabronionego, czy to wykroczenia, czy przestępstwa. Tylko chciałem stanowczo powiedzieć, że to stanowisko, które przyjmiemy dzisiaj, mam nadzieję, to jest stanowisko, które odnosi się do tego tematu pod kątem etycznym.
W związku z powyższym Rada Miejska w Starachowicach uznaje zachowanie pana radnego Konrada Rączki za nieprzemyślane, nieproporcjonalne do zaistniałej sytuacji. Występ zawierał niestosowną piosenkę, która wpisywała się w całość przedstawienia, ale ze względu na swoją treść nie powinna znaleźć się w szkolnej prezentacji. Wzywamy radnego Konrada Rączkę do zaprzestania tego typu niewłaściwej działalności, uderzającej w dobre imię wspólnoty samorządowej gminy oraz wystosowania publicznych przeprosin wobec społeczności Szkoły Podstawowej nr 10 w Starachowicach.
Mama w stresie, biegnie w dresie, już odprawy czas. Tatę wzięli na alkomat, nie chcą wpuścić nas. Mamo, tato, do góry głowy, będę pijana, będę.
Nie jest niczym zaskakującym, że grupa może wywierać wpływ na opinię i zachowanie jednostki. Czy chęć dostosowania się do grupy może zmusić ludzi do postępowania wbrew własnej opinii lub wbrew ewidentnej prawdzie? Dobrym tego przykładem jest tak zwany eksperyment Ascha. Grupie ludzi przedstawiono w nim serię zadań, w których mieli oni po kolei odpowiadać, który z trzech odcinków na prawej karcie jest takiej samej długości jak ten z lewej karty.
1. 1. 1.